Dawaj!
Ha? O co ten cały krzyk? Jason, Alex, przestańcie krzyczeć.
O, sorry. Sorry, okej. O, zrób to.
Okej, zachowajcie ciszę. Cii.
Dobra. Ciii.
Ha? Znowu krzyki. Chłopaki, już wam mówiłam, przestańcie krzyczeć. Żadnych rozmów przez cały dzień.
Bez mówienia? Okej. Bez mówienia?
Żadnych rozmów. Dobrze. Żadnych rozmów? Mhm, dobrze.
Nie wolno mówić. Wiecie, że nie możecie mówić. Co się dzieje?
Pozwól nam mówić!
Nie, żadnych rozmów.
Proszę, pozwól nam mówić!
Okej, wiecie co? Możecie mówić. Co się stało?
Dinozaur!
Ha? Dinozaur?
Szybko, szybko! Dinozaur! Zamknięte. O, zamknięte. Dobra, od teraz możemy już mówić, dobra? No.
Okej, chłopaki, przepraszam. Od teraz możecie już mówić.
Tak. Ha. Jedzenie, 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 jedzenie! O, jedzenie mam, najlepsze. Jedzenie! Mam brokuły. Co? Brokuły? Tak, brokuły. Proszę bardzo, twój brokuł. Nie, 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 ty, ty, ty. Aha, lubisz to? Twoja kolej, Jason. Chodź tutaj, chodź tu, Jason, chodź tutaj. Zjedz swoje brokuły! Nie! Chodź tu, chodź, wracaj! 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 A! O, jemy, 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 dawaj, dawaj, bądź dobrym braciszkiem. Dawaj, otwórz mu. Nie, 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 nie. Dobrze, jestem dobrym bratem, jedzmy zdrowo. Przegrałem, ale trudno. Czas zrobić pracę domową. A, praca domowa? Tak, siadaj. Praca domowa! Tak, praca domowa. Ile to jest? 9 razy 9. Proszę bardzo, ale bezbłędnie. 18? Nie, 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 nie.
Nie wiem. Nie wiem!
Nie wiem.
Nie wiem.
Jason, skończyłeś? O! Nie, nie, nie! Co tu się stało? Jason, co ty zrobiłeś? Tyle bałaganu! Potrzebujesz pomocy?
Tak, potrzebuję pomocy.
Nauczę cię!
Nie wiem, ile to jest 9 razy 9.
Dobrze, zróbmy trochę matmy. 9 razy 9 to 81. Napisz 81. Tak, dobra robota! Teraz możemy się pobawić na zewnątrz.
Nie, ja chcę na wewnątrz.
Nie na zewnątrz.
Nie wewnątrz.
Jason, to niebezpieczne.
Nie, to nie jest niebezpieczne. Rzucaj piłką do mnie.
Dobra.
No i co, fajnie, nie? Au! A, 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 a.
Jason, okej?
A nie, boli mnie kolano.
Dobra, siadaj tutaj. Siadaj, przyniosę bandaż.
Dobra, pospiesz się!
Tak, mam bandaż.
A, moje kolano, pomóż szybko!
Dobra, mam bandaż.
O, moje kolano.
Dobra, mam bandaż. Dobrze, lepiej?
Tak, dziękuję, lepiej.
Dobra, pobawmy się na zewnątrz.
Dobra.
Chodź, tędy. Zagrajmy w piłkę nożną, dobra? Spróbuj trafić.
Łatwizna! O nie, spudłowałem!
Co? Nie można tak strzelać. Nauczę cię.
Alex, naucz mnie, jak strzelać.
Dobra. Postaw piłkę. Cofnij się. I strzelaj jak najmocniej potrafisz!
Tak, trafiłem! Jesteś dobrym bratem, dzięki!
Dzięki, Jason, dzięki.
Bracia powinni sobie zawsze pomagać.